Dowiedziawszy się o tragedii, która rozegrała się w niedzielę na torze Imola, prezydent Itamar Franco bezzwłocznie ogłosił trzydniową żałobę narodową. W tym na jeden dzień zamknął wszystkie państwowe szkoły. W rezultacie do parku Ibirapuera na ostatnie pożegnanie z mistrzem przybyły wszystkie pokolenia Brazylijczyków. Senna był młody i piękny w kraju, w którym atrybuty te stanowiły jedyną stabilną walutę. Jawny niepokój i przygnębienie młodych żałobników, tak studentów wyższych uczelni, jak i pracowników McDonalda, dobitnie świadczyły o tym, jak wiele Senna dla nich znaczył. Był naszym bohaterem, stwierdziła 18-letnia Sylwia Barros. Jedynym bohaterem. Dla wielu osób, szczególnie ze starszego pokolenia, Ayrton Senna jest niekwestionowanie najlepszym kierowcą wszechczasów. 2 tygodnie temu przygotowałem ankietę na karcie społeczność, a moi widzowie zdecydowali, że to właśnie Brazylijczyk za kierownicą był najszybszy. I choć są zawodnicy, nawet wielu, z większymi osiągnięciami i liczbami, to nadal w społeczności F1 postać Ayrtona jest okraszona pewnym mitem, legendą. Bardzo rzadko, szczególnie w obecnych czasach, kierowcy przypisuje się pewne magiczne, boskie epitety. Dzisiejszy zawodnik to przede wszystkim atleta, maszyna. Poświęca on swoje całe życie, podporządkowuje je diecie i treningom, aby wyciągnąć jak najlepszy performance w weekend wyścigowy. W przypadku Senny jednak kibice mają skłonność do przypisywania jego jeździe większej wagi. Dochodzi do sakralizacji, a Senna w Brazylii, na wzór Maradony w Argentynie, stał się swego rodzaju bóstwem, czymś nie do podważenia. Czym jest więc mit Ayrtona Senny? Dlaczego akurat ten kierowca jest taki wyjątkowy, mimo że jego osiągnięcia nie są na takim poziomie jak niektórych kierowców? Ayrton Senna miał bardzo udany początek kariery w Formule 1. Jeżdżąc w Tolemanie zajął dobre 9. miejsce, a jeżdżąc w Lotusie zajmował miejsca w czołówce Formuły 1. Jednak nigdy nie był w stanie walczyć o mistrzostwo na dłuższą metę. Po 3 sezonach w brytyjskim konstruktorze został zakontraktowany przez McLarena, który był główną siłą stawki obok Williamsa w tamtym czasie. Ich liderem był Francuz Alain Prost, pseudonim Profesor, który miał przyjąć młodego kolegę, ale dalej wieść prym w zespole. Przynajmniej tak to wyglądało z jego perspektywy. Senna zaskarbił już sobie sympatię fanów Brazylii, jednak to, co się stało w sezonie 88 i jego debiucie w McLarenie, sprawiło, że pokochał go cały świat. Pasjonująca walka o mistrzostwo z Alainem Prostem do ostatniego wyścigu sprawiła, że F1 wskoczyła na nowy poziom popularności. Ostatecznie tytuł zdobył Senna, który był wspierany przez większość kibiców, lecz Prost także znajdywał pojedynczych sympatyków i tak narastała największa rywalizacja w historii tego sportu. Jednak co sprawiło, że była ona tak wyjątkowa?
Alan i Ayrton byli totalnymi przeciwieństwami. Senna był z dalekiej Brazylii, jego droga do F1 nie była usłana różami. Natomiast Prost to Francuz, wywodził się z Europy, kolebki światowego motorsportu. Przecież z Francji wywodzi się też FIA, organizacja odpowiedzialna również za F1, co według jego przeciwników miało mu wielokrotnie pomagać w przypadku kar. Istnieje także powszechne stwierdzenie, że to właśnie Senna był z tego duetu bardziej utalentowany. Jego charakterystyczne operowanie gazem i hamulcem, legendarne przejazdy w Monako, wszystko to zbudowało mit boskiego pierwiastka, który właśnie miał mieć w sobie Senna. Natomiast Prost, pod pseudonimem Profesor, właśnie miał być kimś pracującym głową podczas jazdy. Mniej utalentowany, ale za to starszy i doświadczony, sprytny, bazujący na chłodnej kalkulacji podczas wyścigów. I te różnice w stylu jazdy były aż nadto widoczne podczas tego sezonu, ponieważ Brazylijczyk pokonał Francuza w kwalifikacjach 14-krotnie, a za to w wyścigach były już bardzo wyrównanie i walczyli o tytuł do samego końca. Senna był mistrzem prędkości, co objawiało się na jednym okrążeniu, ale jeśli mówimy o dłuższym wyścigu, tutaj doświadczenie Alana brało górę.
By being a racing driver, you are under risk all the time. And by being a racing driver means you are racing with other people. And if you no longer go for a gap that exists, you're no longer a racing driver. Because we are.
Ten cytat zainspirował pokolenia kierowców. Prawdopodobnie najbardziej znane i powtarzane zdanie związane z wyścigami. Powtarzane jak mantra, gdy tylko pojawia się temat Ayrtona Senny. Jednak mało mówi się o kontekście tego zdania. W sezonie 1989 wciąż Senna dominował w kwalifikacjach, ale bolid McLarena był dużo bardziej zawodny. Prost zbudował sobie przewagę przez cały sezon i na dwa wyścigi przed końcem Senna musiał wygrywać wszystko, a Alan nie mógł zdobywać punktów, aby Ayrton miał szansę zdobyć mistrzostwo. W Grand Prix Japonii więc, gdy Alan prowadził w wyścigu, a Ayrton był dużo szybszy i chciał go wyprzedzić, Senna zaatakował Prosta po wewnętrznej, co już samo w sobie było bardzo ryzykowne. Jednak Sennie nie wystarczyło samo wyprzedzenie. Musiał wyeliminować Francuza.
Is the opportunity that Senna's looking for, and he's going through. Ouch! Oh my goodness, this is fantastic!
E se embate o favorecido é Prost. Assim bate o favorecido é Prost. Aí o título fica.
Po zdarzeniu Prost nie mógł kontynuować wyścigu, a Senna przy pomocy mechaników wrócił do ścigania i po pitstopie wyprzedził prowadzącego Alessandra Nanniniego. A później wygrał wyścig ku uciesze tłumu. A tak wyglądała sytuacja w klasyfikacji generalnej. Został on jednak zdyskwalifikowany z wyścigu, ponieważ osoby trzecie pomogły mu w powrocie na tor, a sam incydent z Prostem był mocno dyskusyjny. Na niedzielnej konferencji prasowej Sir Jackie Stewart, emerytowany trzykrotny mistrz świata, zadał pytanie właśnie o ten wypadek, a Senna, nie zwracając się do starszego z należytym szacunkiem, wypowiedział te znane wszystkim słowa.
I find amazing for you to make such a question, Stuart, because you are very experienced and you know a lot about racing. And you should know that by being a racing driver, you are under risk all the time. And by being a racing driver means you are racing with other people. And if you no longer go for a gap that exists, you're no longer a racing driver. Because we are competing. We are competing to win. And the main motivation to all of us is to compete for a victory. It's not to come third, fourth, fifth. I race to win as long as I feel it's possible. Sometimes you get it wrong, sure. It's impossible to get it right all the time. But I race designed to win.
I chyba właśnie na tym polega mit Ayrtona Senny. Sakralizacja i mitologizacja jego osiągnięć i słów. Cytat brzmi pięknie, w teorii opowiada o ciągłym parciu do przodu i korzystaniu z okazji, wyścigowej odwagi. Jednak luka, o której mówił na tej konferencji, to nie była fizyczna przestrzeń do ataku Prosta. To była jego jedyna szansa na zwycięstwo w mistrzostwach i wolał zachować się nie fair, oszukać, aby zdobyć ostateczny tytuł. W tym przypadku to on zachował się chłodno, a nie profesor Prost. Jednak jego naród i większość wyścigowego światka stała za nim, bohaterem. I choć subiektywnie od zawsze z tej trójki wolałem właśnie Francuza i nie byłem fanem wychwalania Senny, który moim zdaniem m.in. przez tą sytuację był osobą zbyt faworyzowaną przez opinię publiczną, to gdy spojrzymy na pełny kontekst, bardzo łatwo zrozumieć, dlaczego Senna był tak kochany. W latach 80. XX wieku, przed rozpoczęciem kariery przez Ayrtona Sennę, brazylijskie społeczeństwo było sponiewierane przez wcześniejszy konflikt na tle rasowym i rządzących. W państwie władzę stanowiła junta wojskowa. Dopiero w 1985, po licznych demonstracjach w Brazylii zapanowała demokracja, której społeczeństwo się dopiero uczyło. Państwo było pogrążone w ubóstwie, przestępczości oraz hiperinflacji. Kraj kawy nie był idealnym miejscem do życia. Głównym zajęciem osób mieszkających wtedy w Brazylii było po prostu przeżycie z dnia na dzień. I choć to zawsze piłka nożna wiodła prym wśród pasji Brazylijczyków, tak gdy pojawił się rodak w nowym sporcie, cała Brazylia oszalała. Ale to też nie tak, że Formuła 1 była czymś nowym dla Brazylii. Był wcześniej Emerson Fittipaldi, mistrz świata, a już nawet w latach 80. pojawił się Nelson Piquet, który miał 3 tytuły mistrzowskie. Ayrton jednak różnił się od swoich poprzedników. Uosabiał wszystko, czym była Brazylia i trafił na czas kryzysu. Był jedyną odskocznią dla obywateli. Dodatkowo jego rywalizacja z Prostem była na tyle osobista, że po prostu przyciągała kibiców. A to, jak bardzo związany ze swoim narodem był Senna, pięknie przedstawia jego pierwsze zwycięstwo na Interlagos w 1991, gdy wcześniej zawsze na jego ziemi nie szło mu dobrze, teraz się udało.
São poucas curvas para o final. Ele vai deixando o misto. Vai no capricho Senna. Vai para quebrar mais um tabu. Vai para a 28ª vitória.
Yes, Ayrton Senna achieves his ambition to win the Brazilian Grand Prix.
Ayrton Senna był wtedy najważniejszym człowiekiem w całej Brazylii. Człowiekiem dającym nadzieję wszystkim w tym państwie w tak trudnych czasach. To wszystko sprawia, że rozumiem mit Ayrtona Senny. Społeczeństwo brazylijskie potrzebowało bohatera, a Senna był idealny. Kierowca utalentowany, z obsesją na punkcie wygrywania. Temperamentny jak cała Brazylia. Jego śmierć na torze Imola w 94 sprawiła, że jego legenda tylko bardziej nabrała na znaczeniu i stał się kierowcą symbolem, który będzie wspominany na zawsze. O 10 naliczono ponad 200 tysięcy osób, które przyszły osobiście pożegnać kierowcę. Trumnę wraz z leżącą na niej flagą obsypaną płatkami róż, a następnie kadeci z Akademii Wojskowej Barro Branco podnieśli ją z katafalku, aby na własnych ramionach przenieść usłaną kwiatami alejką do czekającego już wozu strażackiego.
Há dias na vida que a gente pensa que não vai conseguir, que é bem melhor deixar de tudo e fugir, que outro mundo tudo vai resolver. Não creio em mais nada.